Każdy poranek zaczyna się dla mnie od subtelnego dźwięku starego budzika, który wciąż stoi na komodzie obok łóżka, prezent ślubny od mojej matki. Otwieram oczy i przez chwilę po prostu leżę, wpatrując się w sufit pokryty delikatnymi pęknięciami, które przypominają mi o upływającym czasie. Mam sześćdziesiąt sześć lat, choć nie czuję się stara. Moje ciało zna zmęczenie, ale dusza wciąż szuka czegoś nowego. Mój dom w Tarnowskich Górach, mieście pełnym górniczej historii i nostalgii, stał się przez lata moim małym wszechświatem. Ściany pamiętają śmiech dzieci, łzy cichej rozpaczy i zapach ciasta drożdżowego, który unosił się każdej niedzieli. Kuchnia to serce tego miejsca, porcelanowe filiżanki na półkach, lniane zasłony w czerwone kwiaty, drewniany stół pełen zarysowań i historii. Codzienna rutyna daje mi poczucie bezpieczeństwa. Wkładam moje domowe pantofle z futerkiem, te różowe, które tak uwielbiałam od lat, trochę zbyt puchate, trochę infantylne, ale czułam się w nich jak dziewczynka. Szlafrok z satyny w kolorze szampańskim spływa po moim ciele lekko, podkreślając kobiecą sylwetkę, która mimo wieku wciąż zachowała łagodną krągłość. Zaparzam kawę w mosiężnym ekspresie, który przywiozłam kiedyś z podróży do Krakowa. Gdy unoszę filiżankę do ust, słyszę znajome skrzypienie drzwi wejściowych. To mój mąż, Antoni, wraca z porannego spaceru po osiedlu. Wita mnie uśmiechem i pocałunkiem w czoło. Był zawsze czuły, choć nasz związek, trwający już ponad czterdzieści lat, bardziej przypominał dobrze naoliwioną maszynę niż żywą, namiętną relację. Nasze dni są pełne małych gestów, podanie kapci, ułożenie szalika na ramionach, wspólne sudoku po obiedzie. Ale czegoś zaczęło mi brakować. Nie umiem tego nazwać, może dotyku innego niż codzienna uprzejmość, może spojrzenia pełnego ognia, który dawno już zgasł. W soboty spotykamy się z naszą przyjaciółką Zofią i jej mężem, Jerzym, mieszkają kilka ulic dalej. Znaliśmy się od czasów studiów w Katowicach, nasze dzieci wychowywały się razem. Ich syn, Michał, przyjeżdżał czasem z Warszawy, gdzie teraz pracował jako architekt. Kiedy był mały, siadywał mi na kolanach, śmiał się i trzymał moją dłoń. A teraz, teraz był mężczyzną. Gdy odwiedził rodziców w ostatni weekend, coś się we mnie poruszyło. Michał wszedł do pokoju pewnym krokiem, z tym charakterystycznym spokojem ludzi, którzy wiedzą, kim są. Ubrany był w ciemne spodnie i jasną koszulę, która lekko przylegała do ciała, subtelnie zaznaczając linię jego ramion. Uśmiechnął się do mnie z takim ciepłem, że aż poczułam rumieniec na policzku.
Podczas kolacji nasze spojrzenia przecięły się kilkakrotnie, jakby poza słowami toczył się drugi, cichszy dialog. W pewnym momencie poczułam jego dłoń przypadkiem muskającą mój łokieć. Nie wiem, czy to był gest zamierzony, ale w moim ciele coś zadrżało. Tego wieczoru, leżąc obok Antoniego, nie mogłam zasnąć. Myśli krążyły wokół Michała, jego głos, spojrzenie, ten drobny dotyk. Czy to możliwe, by kobieta w moim wieku mogła poczuć się znowu pożądana, widziana? Czy pragnienie może narodzić się na nowo, pod szlafrokiem z satyny i pod warstwami dobrze ułożonego życia? Nie zasnęłam do świtu. I wiedziałam już wtedy, że coś się zaczęło. Tydzień później niebo nad Tarnowskimi Górami pokryło się ołowianymi chmurami. Deszcz spływał leniwie po szybach salonu, tworząc na nich mozaikę cieni i refleksów. Siedziałam przy oknie w mojej ulubionej sukience z dzianiny w kolorze śliwkowym, która delikatnie opinała biodra i kończyła się tuż za kolanami. Na stopach miałam cienkie pończochy i pantofelki na niskim obcasie, wszystko w tonacji stonowanej elegancji. Lubiłam czuć się kobieco, nawet jeśli nikt tego nie zauważał. Antoni czytał gazetę przy stole w kuchni. Nie zwracał uwagi na mnie, jakbyśmy od lat funkcjonowali w równoległych światach. Byłam jego żoną, przyjaciółką, partnerką w krzyżówkach. Ale nie kobietą, której pragnie. Gdy zadzwonił domofon i usłyszałam głos Michała, serce mi zadrżało. Przyszedł oddać książkę, którą pożyczył od ojca. Antoni poprosił mnie, żebym go wpuściła. Zeszłam na dół z udawaną obojętnością. Drzwi otworzyły się, a on stał tam, w skórzanej kurtce, z włosami wilgotnymi od deszczu. Jego spojrzenie, zanim jeszcze cokolwiek powiedział, było inne. Nieśmiałe, ale jakby już znające odpowiedź na pytania, których nie zadałam. Dzień dobry, pani Elżbieto, uśmiechnął się, ściskając książkę w ręce. Mów mi Ela, proszę, odpowiedziałam spokojnie. W końcu znamy się tyle lat. Weszliśmy razem na górę. Michał zdjął kurtkę, a ja zaprosiłam go do salonu. Antoni wyszedł na chwilę do sklepu. Byliśmy sami. Podałam mu herbatę. Usiadł blisko, aż poczułam ciepło bijące od jego ciała. Przez chwilę panowało milczenie, nie nie, lecz napięte, pełne czegoś nienazwanego. Pamiętasz te spacery, kiedy miałaś różowy parasol?
Zapytał nagle. Poczułam, jak ciepło uderza mi do twarzy. Nie spodziewałam się, że pamięta takie szczegóły. Tak, odpowiedziałam szeptem. Byłeś wtedy taki mały? A teraz już nie jestem, powiedział cicho, patrząc mi prosto w oczy. Jego dłoń, oparta o sofę, nieśmiało dotknęła mojej. Nie cofnęłam jej. Wstałam, żeby się oddalić, zbyt wiele emocji naraz. Ale gdy wstałam, materiał sukienki musnął jego kolano. On nie odsunął się. Poczułam, że oddycham szybciej. Zbliżył się. Stałam tyłem do niego, patrząc przez okno. Czułam jego obecność za sobą, milczącą i natarczywą. Powiedz mi, jeśli chcesz, żebym wyszedł, szepnął tuż przy moim uchu. Ale nie powiedziałam nic. Jego dłoń dotknęła mojego ramienia, przesunęła się powoli wzdłuż rękawa. Płótno sukienki poruszyło się, a moje ciało zareagowało instynktownie. To nie był dotyk pożądania, raczej wyzwanie, pytanie bez słów, czy pozwolisz sobie na to, co czujesz? Gdy usłyszeliśmy kroki na schodach, odskoczyłam. Michał odsunął się natychmiast, usiadł znów jak gdyby nigdy nic. Wrócił Antoni z torbą zakupów. Niczego nie zauważył. Ale ja wiedziałam już, że coś się we mnie przełamało. Pęknięcie, którego nie da się już zignorować. Tego wieczoru długo patrzyłam w lustro. Dotykałam skóry szyi, przypominając sobie jego oddech. Podniosłam moją sukienkę i przyjrzałam się sobie. Czy to możliwe, że wciąż mogę być kobietą, którą ktoś pragnie? Wyszłam na balkon w satynowym szlafroku, bez stanika, pozwalając chłodnemu powietrzu dotykać mojej skóry. Deszcz padał cicho, a ja stałam tam, naga emocjonalnie, z sercem bijącym jak u dziewczyny po pierwszym pocałunku. Kilka dni później pojechaliśmy z Antonim do Opola, odwiedzić starych znajomych, zjeść wspólny obiad, odpocząć od codzienności. Ulica Krakowska przywitała nas kolorowymi witrynami i lekkim chłodem, który przenikał przez materiał mojego płaszcza. Miałam na sobie ciemnozieloną sukienkę z dzianiny o głębokim dekolcie w kształcie łódki, do niej brązowe botki na obcasie i cienkie czarne rajstopy. Spięłam włosy w luźny kok, a uszy zdobiły długie srebrne kolczyki, symbol kobiecości, której nie chciałam rezygnować mimo wieku. W jednej z kawiarni przy rynku, o nazwie Zielona Weranda, zarezerwowaliśmy stolik. Miejsce było klimatyczne, stare ceglane ściany, drewniane meble, zapach cynamonu i świeżo mielonej kawy. Kiedy weszliśmy, zobaczyłam jego.
Michał siedział przy oknie, sam, z laptopem, filiżanką espresso i słuchawkami w uszach. Jego spojrzenie uniosło się i natychmiast nasze oczy się spotkały. Poczułam to uderzenie w brzuchu. Przypadek. Przeznaczenie. Antoni nie zauważył niczego. Zajął się rozmową z kelnerką. Michał zdjął słuchawki i podszedł do nas, całując mnie w policzek z tą miękkością, która niemal przyprawiła mnie o zawrót głowy. Co za niespodzianka, powiedział z uśmiechem, patrząc tylko na mnie. I to jaka, odpowiedziałam, ledwo powstrzymując drżenie głosu. Antoni zaproponował, by Michał dołączył do nas. I tak usiedliśmy w czwórkę, znajomi z dawnych lat. Rozmowa o niczym, kawa, sernik, wspomnienia. Ale pod stołem jego noga lekko dotknęła mojej łydki. Na początku myślałam, że to przypadek. Ale nie odsunął się. Zaczęliśmy grę, spojrzenia, półuśmiechy, ukradkowe dotknięcia. Czułam, jak moje ciało odpowiada, skórą, oddechem, drżeniem mięśni. W pewnym momencie wyszłam do toalety. Kiedy zamykałam drzwi kabiny, ktoś zapukał lekko. Otworzyłam, to był on. Spojrzał mi w oczy, wszedł bez słowa. Przez chwilę po prostu staliśmy. Milczenie, bliskość, zbyt dużo powietrza, zbyt mało rozsądku. Dotknął mojej talii, powoli, z szacunkiem. Jego palce przesunęły się po materiale sukienki, jakby chciał zapamiętać fakturę mojej obecności. Pocałował mój policzek, zsunął się w kierunku szyi. Nie było natarczywości, tylko cicha prośba. Czy wiesz, jak bardzo mnie przyciągasz? Wyszeptał. Nie powinieneś, odpowiedziałam, ale nie odsuwając się. Moje dłonie spoczęły na jego piersi. Czułam bicie jego serca. Zanim zdążyłam odpowiedzieć, usłyszeliśmy kroki. Odsunęliśmy się. Poprawiłam włosy. On otworzył drzwi i wyszedł pierwszy, zostawiając we mnie mieszankę ekscytacji i winy. Po powrocie do stolika byłam inna. Czułam ciepło na szyi tam, gdzie dotknęły mnie jego usta. Antoniego rozmowy docierały do mnie jak przez mgłę. Czułam zapach kawy, dźwięk porcelany, widziałam uśmiechy gości, ale to, co działo się we mnie, nie miało nic wspólnego z rzeczywistością. Wieczorem, w hotelu, Antoni zasnął obok mnie szybko, jak zawsze.
A ja leżałam długo z zamkniętymi oczami, wyobrażając sobie dotyk Michała, jego spojrzenie, to, co mogłoby się wydarzyć, gdybyśmy zostali jeszcze chwilę sami. Wstałam, przeszłam do łazienki, spojrzałam na siebie w lustrze. Rozpuściłam włosy, zdjęłam koszulę nocną i stanęłam naga w świetle nocnej lampki. Dotknęłam skóry ramion, szyi, piersi, nie ze wstydu, ale z czułości. Chciałam przypomnieć sobie, że wciąż jestem kobietą, a nie tylko żoną, opiekunką, częścią codziennego mechanizmu. Tamtej nocy zasnęłam późno. Ale kiedy zamknęłam oczy, nie śnił mi się Antoni. Wróciliśmy do domu w Tarnowskich Górach, ale coś we mnie pozostało w Opolu. Nie potrafiłam odsunąć myśli od Michała, od tej chwili w toalecie, jego dłoni na mojej talii, ciepła jego oddechu. Wszystko we mnie drgało w rytmie cichej tęsknoty, która z każdym dniem stawała się coraz trudniejsza do ukrycia. Antoni, jak zwykle, nie zauważał niczego. Swoim spokojem, swoją rutyną, przypominał mi zegar stojący w przedpokoju, zawsze punktualny, zawsze ten sam. Ale ja już nie byłam taka sama. Kilka dni później Michał napisał mi wiadomość. Dyskretna, przez starego maila, którego nie używałam od lat. Pani Elu, chciałbym jeszcze raz usłyszeć twój głos. Tylko raz. Tylko na chwilę. Odpisałam bez zastanowienia. Nie mogę. Ale chcę. Spotkaliśmy się na neutralnym gruncie, w Gliwicach, w parku Chopina, wczesnym wieczorem. Ubrałam się z większą dbałością niż zazwyczaj. Ciemnogranatowy płaszcz z wełny, pod nim beżowa, lekka sukienka z wąską talią i rozkłoszowanym dołem. Na nogach miałam czarne lakierowane czółenka z cienkimi paskami wokół kostki, wybrałam je celowo, bo wiedziałam, że moje stopy w nich wyglądają zmysłowo. Szliśmy obok siebie w milczeniu. Słychać było jedynie szelest liści pod naszymi stopami i stłumiony śpiew ptaków szykujących się do snu. Michał spojrzał na mnie. W jego oczach nie było już chłopięcej niepewności. Było pragnienie, dojrzałość i coś jeszcze, podziw. Nie wiem, czy wiesz, jak wyglądasz dziś wieczorem, powiedział. Nie mów tego, szepnęłam. Jeśli zaczniesz, nie będę umiała przestać. Zatrzymaliśmy się przy ławce. Usiedliśmy blisko siebie. Jego dłoń delikatnie spoczęła na moim kolanie, przesuwając się powoli po rajstopie. Ten gest, tak prosty, a tak elektryzujący, sprawił, że moje uda lekko się napięły, a serce przyspieszyło. Chcę tylko być przy tobie.
Nic więcej. Choćby przez chwilę powiedział. Nie odpowiedziałam. Przesunęłam dłonią po jego policzku, potem po szyi, aż dotknęłam delikatnie kołnierzyka jego koszuli. Zadrżał. A ja poczułam, że drżę razem z nim. Gdy wstał i podał mi rękę, bym mogła się podnieść, poczułam się lekka, niemal jakbym nie dotykała ziemi. Szliśmy z powrotem do samochodu w milczeniu. W jego aucie grała cicho jazzowa melodia. W kabinie pachniało skórą, wodą kolońską i czymś, co natychmiast skojarzyło mi się z męską siłą. Zatrzymał auto na małym parkingu leśnym. Oboje wiedzieliśmy, że nikt tu nie przyjedzie. Nie było namiętnych słów, nie było nagłych ruchów. Tylko on, pochylający się, muskający ustami moją szyję. Tylko ja, zamykająca oczy, otwierająca usta bez dźwięku, z dłonią na jego karku. Rozsunął mi płaszcz powoli, palcami przesuwając się po linii sukienki. Gdy dotknął mojego uda przez cienką tkaninę rajstop, westchnęłam cicho. Było w tym coś świętego. Jakbyśmy tańczyli na granicy, między tym, co dozwolone, a tym, czego nigdy nie wolno było czuć. Potem długo siedzieliśmy w ciszy. Trzymał mnie za rękę. Nie chciał więcej. I to właśnie było najbardziej niebezpieczne, ten szacunek, ta czułość. To sprawiało, że zaczynałam go potrzebować nie tylko ciałem, ale i duszą. Gdy wróciłam do domu, Antoni spał już w naszym łóżku. Usiadłam na krześle przy oknie. Dotknęłam kostki, gdzie pasek od czółenka zostawił lekki ślad na skórze. Był symbolem tego, co się wydarzyło. I tego, co może się jeszcze wydarzyć. Nadszedł dzień, który zmienił wszystko. Był wieczór, jakich wiele. Stary zegar w kuchni wybijał dziewiętnastą. W piekarniku piekła się szarlotka z cynamonem, przepis mojej babci. Antoni siedział przy stole, rozwiązywał krzyżówkę, chrupiąc jabłko. Ja stałam przy zlewie, myjąc filiżanki. Włosy miałam związane w luźny warkocz, a na sobie miałam granatową spódnicę do połowy łydki i biały sweter z dekoltem w łódkę, pod którym nie założyłam stanika. Chciałam czuć materiał na nagiej skórze, jakby dotyk ubrania mógł przypomnieć mi, że żyję. Telefon wibrował w mojej kieszeni. Wiadomość od Michała. Tylko dwa słowa. Czekam dziś. Wiedziałam, co to znaczy. I wiedziałam, że muszę wybrać. Wyszłam z domu, mówiąc Antoniemu, że idę na spacer. Nie zareagował. Zawsze ufał.
Zawsze był spokojem, który nie wymagał wyjaśnień. Po raz pierwszy to zaufanie stało się ciężarem. Spotkaliśmy się w wynajętym mieszkaniu na obrzeżach Bytomia. Michał otworzył mi drzwi w białym t-shircie i dresach, które wyglądały na nim jak ubranie modela z katalogu. Światło w mieszkaniu było miękkie, zgaszone. Pachniało świecami i świeżym praniem. Cisza była gęsta. Podeszłam do okna. Zostawił mnie na chwilę w milczeniu. Wtedy poczułam jego ręce na mojej talii. Delikatne. Nieśmiałe, a jednocześnie zdecydowane. Odwróciłam się. Spojrzał mi w oczy, a ja zrozumiałam, że nadszedł moment, którego tak bardzo się bałam. Jeśli się teraz wycofasz, odejdę. I już nigdy nie wrócę, powiedział cicho. Nie odpowiedziałam. Przysunęłam się, dotknęłam jego ustęp, pocałunek był jak wyzwolenie. Nie agresywny. Nie filmowy. Tylko nasz. Prywatny. Intymny. Zsunął mój sweter przez ramiona. Czułam chłód na skórze i jego ciepłe dłonie. Każde przesunięcie materiału, każde rozpięcie guzika, każde muśnięcie palcami po mojej talii było jak modlitwa. Moje ciało, choć dojrzałe, drżało jak u dziewczyny. Dotykał mnie z uwielbieniem. Nie z pożądaniem, z zachwytem. Jakby w każdym moim niedoskonałym kształcie widział piękno. Jakby każda zmarszczka była historią wartą przeczytania palcami. Kiedy jego usta dotknęły mojej szyi, zacisnęłam dłonie na jego ramionach. Szeptał imię mojej skóry. Moje biodra poruszały się jakby w odpowiedzi na muzykę, której nie słyszałam, ale czułam w kościach. Każde nasze zetknięcie było jak taniec powolny, pełen napięcia, prowadzący nas do punktu, z którego nie było już powrotu. Nie było pośpiechu. Tylko głęboka potrzeba bliskości. Intymność, która nie potrzebowała nagości, żeby stać się pełna. Gdy leżeliśmy obok siebie, słuchając własnych oddechów, zrozumiałam, że właśnie zdradziłam. Nie tylko Antoniego. Zdradziłam całe życie, jakie z nim zbudowałam. I co gorsza, nie żałowałam. Wróciłam do domu nocą. Antoni siedział w salonie. Nie spał. Nie mówił. Tylko spojrzał na mnie. W jego oczach nie było złości.
Było rozczarowanie. I cisza, która bolała bardziej niż krzyk. Wiem, powiedział cicho. Zamarłam. Wiem od tygodni. Tylko czekałem, aż przestaniesz wracać. Nie odpowiedziałam. Nie mogłam. Stałam tam, z płaszczem w dłoniach, z rozmazanym makijażem i ciepłem Michała wciąż na skórze. Kocham cię, szepnęłam. Ja też. Ale nie wiem już, kogo odpowiedział. Tej nocy spaliśmy w osobnych pokojach. A rano, gdy zeszłam do kuchni, jego rzeczy już nie było. Na stole zostawił filiżankę i zdjęcie, nasze sprzed trzydziestu lat. Pod nim krótka notatka. Zawsze będziesz częścią mojego życia. Ale już nie mojej codzienności.